Pluszaków TV. O, cześć Marysiu. Ogólnie chciałbym ci powiedzieć, że bardzo pyszny był ten arbuz. A, to już się kręci. Dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o temat tego, co mam Dawid najwięcej. A ma ich dwa rzeczy. Super Thingsy i autka. O Super Thingsach będzie pewnie osobny odcinek kiedyś indziej. Ale dzisiaj Wam opowiem o autkach. Na przykład takich. Ten akurat jest niedawno kupiony, ale dobra. I w ogóle ich jest masę. Normalnie masę. Więcej niż misiów w pudełku było. Więc Dawid, pokaż to. Wow! Całe takie pudło. Są tutaj różne autka, niektóre są już sprzedane, ale mamy przykład Zygzaka McQueena. Dużo jest takich rysoraków mamy. Naprawdę sporo. Ich nie mogę ich wszystkich pokazać, bo to by trwało jeden dzień. Minimum. Ale mam sobie takiego straż pożarna. I nawet ma fajny dźwięk. Albo inne takie auteczka. Na przykład taki Zygzak Tokio. Bardzo ładny. Tak. Miś Kuba to bardzo dobrze pamięta. Więc może go zapytajmy. Misiu, chodź tu. O co chodzi? Muszę sobie zdjąć okulary. Zejdź ze mnie.
Tu sobie usiądę. <laughs> Jejku, na restauracji. Dobra. O co chodzi? O co chodzi, bakłażanku? No bo ty byłeś z Dawidkiem, odkąd się urodził, tak? No tak, oczywiście. No to jak bardzo pamiętasz, czy pamiętasz, jak te rysoraka chociaż raz zdobył? Tak, pamiętam. Wszystko pamiętam. No bo tutaj mamy te wszystkie autka. Na przykład o takiej Lamborghini. Zielona Lamborghini. Szkoda, że nieprawdziwe, ale no, że to tylko rysorak. Ale co tam, no. To też nie jest jakaś bieda. A może, ale... No i Dawid, no i Misiu też i ja powiedzieć, to jak oceniasz te T-Racersy? <laughs> I bardzo fajne są. Można im zmieniać części, wymieniać i tak się szczepiają. Takie są fajne. Na pewno są wyróżniające się od tamtych ryzoraków. Teraz chcę to połączyć. No dobra. Dziękuję, misiu. A co? Co wy kolekcjonujecie? Jestem ciekaw, ale niestety wam nie zapytam. Bo nie możemy. A więc, no dobra. Żegnamy się, pa pa! A kiedy będą wywiady?